Siemanko widzowie, dzisiaj nagrywam odcinek z Minecrafta na modach. Wiem, to brzmi dziwnie, ale tak. Nagrywam na modach. Dobra, robimy teraz tak. Wy nie będziecie pewnie słyszeć głosu, ale zrobię już sobie ten głos. Oj, moment. Momencik. Pewnie tego nie słyszycie. Ale dobra, jak widzicie, mam mody, jak mówiłem. Mogę się też pomniejszać w każdej chwili. Więc zaczynamy rozgrywkę, no. A ty co, świnia? No to mnie moby w nocy nie zaatakują, bo nie dadzą sobie rady. Bo niby na tym modzie jestem taki szybki, że nie da się po prostu to... Nie da się. Zaraz zobaczymy. Może to mi ułatwi w przemieszczeniu się. Czekajcie. 1, 2. Czekajcie. 1, 2. Dobra. Następnie... Chyba nie... Ło! Czyli jak ja się zmniejszę, to na przykład nie stracę obrażeń? Co? To jest ułatwienie do gry! Ej, ale fajnie! I można być takim szybkim. A wkurza mnie ta muzyka, wiecie co? Ja nie lubię muzyki do Minecrafta. Gram na wersji 1.12. Czekajcie. Co? Czekaj, jak... Serio tam jest kopalnia? Nie. Co? A zlokalizuję... Coś? Pająka. Zlokalizowałem, ale super. Ej, bo to serio jest pająk, co? To jest real? Serio? Dobra, jako mały przez 8 minut mogę za dużo zrobić. Jest na to jakiś cooldown? Zaraz zobaczymy. Ale najpierw bym chciał skoczyć stąd. No, elegancko, mogę tak grać. Owca. Ej, by mi się też przydało jakieś jedzonko. Trzeba o tym pamiętać. Więc zrobimy sobie sikierkę. O, buty za darmo dostałem. Ej, co?
To jest buty. Jestem jeszcze szybszy, co? Nie. Czekaj, mam oddychanie pod wodą, serio? Mogę być w nieskończoność pod wodą, no dobra. Czy ja mniej biję z siekierki, kiedy jestem mniejszy? No, dużo mniej. Dobra, idziemy w podróż. Jako mały. Ja taki szybki jestem teraz jako mały, że ja mogę sobie pozwiedzać troszkę tego świata z tym chiselem. Nie wiem, co to jest w ogóle ten chisel. Jakiś single bit. Później to przetestujemy, ale najpierw kamień. Nie no. Nie, serio. To jest takie OP? Ja mogę się w jednym bloku kampić? A zejdę sobie niżej. No spokojnie sobie skoczę. Będę musiał sobie... Właśnie. Świnki. Na ile hitów zejdzie świnka? 2. 3. Dopiero za trzecim? A jako troszkę mniejszy? Za ile hitów? 1. 2 hity. A za tym największym? No jeden hit, no. No to w sumie w jakichś stronach opłaca się być małym i dużym, no nie wiem. Do zabijania świnek będą chyba idealne. Teraz mam 2 hity, bo nie wyczułem. Ło! O, krowy mi dadzą skórę. Cyk. Nie ma krów. Pyk. Nie ma krowy. A jaki to? Normalny, okej. To jako mały zrobię dużo więcej. Może troszkę piasku zbiorę. Tak ze dwie sztuki. Zobaczę, czy piasek ma w ogóle grawitację. To zabijaka świnek. To troszkę mięska tego przepalę jednak, no. Bo potrzebuję, no troszkę jedzonka by się przydało, no to zbieramy tam ze stak może dam radę nabić. Serio? No, ciężko jest trafić taką świnię.
Czemu las się tam pali? Ej, co? Nie! To jest jakiś nieszczęśliwy seed. Tu jest lawa pulka. W ogóle sprawdzę seed. Długi. Lasie, nie pal się. Ło! Aż mi tu laguje. Co? To z real? Mój kamień. A. Dobra, to się przynajmniej podpalę. O, aha, bo mi już tu głodek spadł. Ej, nie wytrzymam, ludzie, bo mi już tu głodek spada. Ja crafting mam przez co. Ja nie mogę. Wielki ten crafting, dobra. Cyk. Cyk. Co? Czemu za każdym razem, jak robię cokolwiek? Czekajcie, może da się jakoś ten chisel skraftować? Nie. Chisel się tak kraftuje. Już wiem, jak się. Ale ja tego nie chcę, ja już mam jedno. Ja chcę. Mam Shrinking 2 jakiś. Nie wiem, co to jest w ogóle za efekt, ale okej. To chyba jest to pomniejszanie i skakanie jednocześnie, nie? I speed. Tak to nawet mi nie jest groźne nic. Wiedźma mi nie jest nawet groźna, nie? Jako maluch. Ej, bo już się noc robi, a ja nie wiem, co się robi w nocy, żeby. Czekajcie, jakieś opcje tu zrobię. Region. Ciekawe. Ale chcę przetestować najpierw ten single bit. Ale fajne, dobra. Wykopię sobie tutaj taki mini do Mek. Zmieniłem wielkość, dobra. Ej, to teraz to się szybko kopie. Nikt mnie tu nie znajdzie w nocy. Ja to tak mogę. Co? I mogę to teraz sobie tak.
Ała, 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 ała. Ała, ała, ała. Ała. Nie ma tu miejsca na jakąkolwiek ucieczkę. Dobra. Cyk, cyk, cyk. No, no co jest? Ciekawe, ile mam tego dirta. A w sumie zobaczę. Ile? Ile? I ja się pytam, ile? Ale to jest genialne, nie? To jest genialne. Ale mnie tu nikt chyba nie zauważy. No to sobie tutaj będę kopać dalej mój domek. Wiem, to jest nienormalne. Kopanie domu w dircie. Ale chyba tak będę musiał się tutaj rozbudować, ale ja tu nawet craftingu nie zmieszczę, to jest niemożliwe. Tutaj zamieszkać, ale będę tu chwilowo mieszkać, aż się zrobi dzień. Dobra, ej, to jest idealny mini domek, nie? Wybudowany przeze mnie. Najlepiej wybudowany mini domek przeze mnie. To jest właśnie ten domek. Chcę zobaczyć. Nie. Ja sobie to mogę tutaj włożyć. Mistrzostwo świata największe na świecie. Co? I co? Teraz mam 16 ziemi i 1500. Co? To jest real? A ja chcę zobaczyć moby. Mogę zobaczyć moby? O, mam Optifine'a przynajmniej to. Mogę. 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 Mogę wykopać. Mogę wykopać ten blok. To jest niemożliwe już, nie? To jest niemożliwe. Czekaj. Ja bym go postawił tu. Tak. Jako... Jak dam radę tu gdzieś postawić blok. Ej, dawajcie tak. Dobra, no będę tutaj mieszkać.
A to... Ta kopanie to jest najlepsza rzecz. Czekajcie, zbuduję sobie z tego mini domek. Ej, właśnie. Podkopię tutaj pod ziemię. I tak będę sobie tutaj robić taką norkę do kopania. O tak. To będzie moja nora do kopania, nie? Dobra, i teraz. Tam jest zombiak. On jest nade mną. Nie ma mnie. Nie ma mnie, nie widzisz mnie, zombiaku. Jest tu jakiś cube. Medium cube. Nie, no jeszcze mogę więcej kopać. Kamień. Dirt. I inne surowce. Ale to jest super! Tutaj się za dużo rzeczy już dowiedziałem o tym Minecrafcie. Dobra, kopiemy. Lecimy dół. A może big cube? Wezmę zrobię. Large cube. O, spokojnie z tym kopaniem. Jezus Maria, jak tu można teraz kopać tym. Jest tu nade mną. Co? Ja ich spamię tymi bloczkami. Małymi. O, o, o. Ja mam tego cały ekwipunek. Co ja z tym zrobiłem? Minecraft mi już laguje. Za dużo. Za dużo dirta kopały. I patrzcie, ile ja tego teraz tu wyrzucam na dół. O nie. Przesadziłem chyba z tym kopaniem. Ile? O tym. Ile mam tu FPS-ów? Patrzymy, widzowie, ile mam FPS-ów? Tyle! Jej, mam 70 FPS-ów. Jak patrzę w drugą stronę, mam 100 FPS-ów. A jak zrobię tak, to dopiero mam FPS-ów, bo aż mało. Wow. O, ale śmieszne, dobra, nie. Jest tu jakiś zombie? Ja się go boję najwyżej. Zrobię mu pułapkę. Norka.
Chyba. On tu jest, on tu jest, on tu jest. Złapałem dirta. O nie, nie, nie. Jak ja mam go pokonać? Jestem. Ło! Ło, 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 ło! Szybko! Domek, domek, domek! O kurde! Mój dirt! Szybko uciekam do lasu, nie wiem, gdziekolwiek. Nawet tutaj, szybko wyjmij z plecaczka dirta. Się nim zabuduj, szybko. Ała, nie ma mnie, nie widzisz mnie, nie ma mnie, nie widzisz mnie. O nie, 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 jeszcze mnie szkielety. Ała! Ło, ile szkieletów! O kurde, jeszcze ta wiedźma. Nienawidzę wiedźmy. Uciekam stąd. Gonią mnie, creeper! Ła, jeszcze mały! Pomocy! Szybko! Szybko, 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 szybko! O nie, jeszcze pająk, o nie! Creeper! O, dobra, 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 dobra. Uciekam, uciekam. Jestem bezpieczny. Teraz buduję sobie tu mini domek. O tak. Przeciwbambikowy, czyli przeciw mnom. Cyk. Wyjście będę miał takie. O tak. Tutaj sobie będę tak wychodzić. Po surowce czy co. Czy coś tam. Takie schodki malutkie sobie zbuduję. O. Bob budowniczy, kurde, się znalazł, dobra. Dobra, idziemy do góry. Tu. Zamykamy. Aha, a ja to tutaj żyję przecież. No tak. Powiększę sobie tą bazę. Na pewno nikt mnie tu nie znajdzie. Na 100%. Jestem tu bezpieczny. Przed bambikami. I tutaj line 1, 2 size. Dobra, muszę zniszczyć kopanie. Dobra. Gdzie by to? Tu. Tu. Tu bym musiał znowu o tutaj o tak.
O. Tutaj zabuduję dyrtem. Czyli najlepszym surowcem na świecie. Nie no, jak mi się już ten dyrt skończył, trzeba ryzykować w kamień. O tak. Nie wiem, skąd ja mam kamień. Skądś na pewno. Ej, ja sobie teraz buduję blok kamienia. Ale jestem mądry i teraz wykopię cały kamień. I dostanę z tego bruk. <gasps> A mam dużo tego kamienia. Dobra, nie aż tak dużo. Starczy mi jeszcze na, nie wiem, tyle. Niszczarka kamienia, dobra. Wykopane. Mam też dębowe liście. Mam najwięcej dębowych liści. Zrobię sobie ochronę przeciwcraftingową. I ja tu jedynie mogę wsadzić palce. Patrzcie. Żartow. O, ja tu jedynie mogę wsadzić palce. Widzicie to? O. No i w sumie dziękuję wam za oglądanie i widzimy się w kolejnym odcinku. Zobaczcie, tutaj jest mój kanał, możecie zasubować. Najlepiej będzie, jak zasubujecie mój kanał i widzimy się w kolejnym odcinku. Cześć!